Witam ponownie, moi drodzy. Przed nami drużynowy turniej Polski. W ramach jego początku przed nami trening indywidualny. Dzisiaj pod lupę będzie wzięta dawno niewidziana skocznia Bośnia i Hercegowina. To lokalizacja tej skoczni. Skocznia 111-metrowa, bo dzisiaj czeka nas skocznia 120-metrowa. Warto będzie się sprawdzić na tym obiekcie. Wymagamy 100 metrów w każdej próbie. Wymagane takich 10 prób. Na razie 95,5 w słabym stylu, a więc 10 skoków powyżej setnego metra. Próba powyżej 105 będzie kosztowała podwójnie. 105 metrów, ale 19 będzie półtora zaliczenia z 10. Teraz 99, więc tylko pół. Mamy dwa zaliczenia w efekcie z 10. Teraz 103, no typu 19,5, półtora zaliczenia, czyli 3,5 z 10. Teraz 101 metrów, zaliczenie numer 4,5. Teraz 102,5 metra w bardzo wysokim stylu. Kolejne półtora punktu zaliczenia. Mamy więc 6 zaliczeń z 10. O, teraz ładniutko. W miarę. 104 metry, noty 19, kolejne półtora, czyli mamy 6,5 zaliczenia z 10. Co ja mówię? 6,5, 7,5. No teraz 97, ale zbyt niskie noty, by to była połówka. Teraz 105 metrów. Wysokie noty, zaliczenie podwójne, bo wysokie noty przy 105 metrach. Teraz słabo, dla odmiany. Próbujemy dalej naszego szczęścia.
No i zaliczone. To od końcowe zaliczenie tego etapu. 103 metry. Wystarczyło nam 100 metrów. Teraz, proszę Państwa, F2. Tu wymagamy nie 100 metrów, a 97. I nie 10 zaliczeń, a 6. Na początek 92,5 za krótko. To chyba skoczę do SO3, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o kategorię skoczni, obok kategorii rozmiaru. 92 metry ponownie. W minimalnie lepszym stylu. Minimalnie, bo tam o pół punktu chyba tylko więcej od sędziów. Teraz fatalnie. 56,5. To tak na marginesie. Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz chyba zbyt asekuracyjnie w tej pierwszej fazie, ale 97,5. Jest pół zaliczenia z 6. No brawo. Teraz 102,5 w dobrym stylu. Będzie zaliczenie podwójne. 102,5 metra w wysokim stylu, co cieszy. Więc 2,5 zaliczenia. A teraz 96,5 będzie zaliczenie połówkowe. Bo zabrakło tylko pół metra. Mamy 3 zaliczenia na koncie. Teraz 99. A więc mamy czwarte zaliczenie z 6. Teraz 99. Zaliczenie numer 5. Ostatnie zaliczenie wymaga przekroczenia setnego metra. Na razie mamy 96,5. Cieszą wysokie noty za ten skok. Po 19,5 punkt. To na pewno. No i jest 100 metrów. A dokładnie 105. Została próba hat-tricka. A więc skoki powyżej 97 metrów. A jak chcemy hat-tricka w postaci dubletu, no trzeba skoczyć ponad 100 metrów. I to jest ten skok. 107 metrów, a więc hat-trick zaliczony. Teraz F12. Tutaj wymagamy 95 metrów. Pierwszy skok chyba nie zaliczony, bo zbyt wczesne wybicie z progu, ale doliczyliśmy do granicy. 93,5. Minimalnie zabrakło, niskie noty niestety. Więc nie ma nawet połówki. Tu wymagamy 4 zaliczeń oczywiście.
Ładnie. Teraz ładnie. 104 metry. Noty po 19,5. Zaliczenie będzie potrójne. Bardzo ładny skok to był. Stosunkowo teraz. Druga próba i również kapitalny skok w tym momencie. 106,5 metra. Noty 19, 19,5. I po zaliczeniu teraz tylko próba hat-tricka, czyli trzeci skok powyżej setnego metra i po sprawie. No, z tej kamery widzimy najlepiej. Zdecydowanie. Teraz 103,5. No, hat-trick bez wątpienia. Tak kończy się Bośnia i Hercegowina. Ostatnia kamera okazała się najszczęśliwsza. Został drugi etap treningu. Tym razem przed nami Erzurum. Podobna skocznia, 109-metrowa. Dawno nie skakaliśmy w tym obiekcie. Ale będą podobne wymogi. A więc 95 metrów. I tak samo 4 zaliczenia. Wszystko tak samo. Początek zły. 93, ale było blisko celu, jak widzimy. Bardzo jasny dzień. Towarzyszy tutaj zmaganiom. No i teraz mamy już skok jako tako trafiony. 99,5 metrów. Będzie połówka. Z 4 oczywiście. No teraz 99,5. Niskie noty, ale przekroczyliśmy wyraźnie odległość, czyli mamy zaliczenie pełne. Mamy półtora zaliczenia w tym momencie łącznie. Teraz, o lala, 102 z upadkiem. Zaliczenie pełne. Tam jest 2,5 i teraz szansa na zakończenie, na zaliczenie końcowe. No niestety nie. 102 metry. Niskie noty, będzie zaliczenia półtora. W zaliczeniu końcowym wymagamy przekroczenia setnego metra. Czy to się uda w pierwszej próbie? No nie. 99 na razie. No za krótko znowu. 99 ponownie. Nie tylko tym razem w słabszym stylu. Bo noty po 17, 17,5 punkt. O, teraz brawo. 103 metry. I została próba hat-tricka oczywiście, czyli skoki powyżej 95 metrów. Niestety z upadkiem walczymy dalej. 96 metrów. Przekroczona bariera tylko, że z upadkiem.
No kapitalnie. Teraz kapitalny skok. 109 metrów. Dokładnie w rozmiar skoczni. I noty 19, 19,5. Fantastyczna próba. Próbujemy pójść za ciosem oczywiście, ale na razie nie idziemy za nim. Ale osiągamy 97 metrów. Niskie noty niestety, po 17,5. Ostatni skok z tej kamery w dzisiejszym treningu. No, przedostatni, bo nieustany skok. 102 metry. Szkoda, że nieustany, bo byśmy napady mieli już ze sobą to wszystko. Z tą kamerą. Tymczasem walczymy dalej. No teraz już lepiej. Teraz 104,5 metra, druga odległość, druga nota, no i F2 przed nami. Tutaj wymagamy oczywiście 97 metrów. I do zaliczenia 6 ptaszków. Na razie 97,5, ale tylko połówka, bo noty za niskie. Pół zaliczenia z 6. Drugie podejście. Będzie zaliczenie pełne. 103,5, nawet podwójne. Po noty 19. 103,5, podwójne zaliczenie, czyli mamy już 2,5. Kolejne dobre wyjście z progu. Brawo, brawo. 107,5 metra. Noty po 18,5, 2,5 zaliczenia, czyli mamy łącznie już 5 zaliczeń. I końcowe zaliczenie to 101 metrów. Na razie bez skutku chyba. 100 metrów. Noty 19, 18,5. To za niskie noty. Gdyby noty były same 19, wtedy byśmy zaliczyli. Ale teraz zaliczamy. 102,5 metra. No i została próba hat-tricka z tej kamery. Ach, walczymy dalej. Na razie 100,5 metra, ale z upadkiem. Kapitalnie. Teraz 104,5 metra. Noty 19, 18,5 i została ostatnia próba. Jeśli oczywiście wyjdzie. Musi być powyżej setnego metra. Jest taka odległość. Dokładnie 101 metrów. Noty nie za wysokie, więc jeszcze jedna próba będzie. Żeby to był rzeczywiście happy end jak należy. To będzie happy end. Tak jest. To będzie ładny skok. Ulala. 108,5. Druga próba pod rozmiar skoczni. Został ostatni etap, czyli 10 zaliczeń. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Od 100 metrów począwszy oczywiście tutaj zaliczamy z tej podstawowej kamery. Zaczynamy od pierwszego zaliczenia. 101,5 metra. No to 19, 19,5.
A teraz podwójne zaliczenie. 106,5 metra, noty 20, 19,5. Mamy więc 3 zaliczenia na koncie. Teraz bardzo ładny skok. 107,5. Noty po 19,5. 5,5 zaliczenia, bo to było 2,5 zaliczenia już w tym momencie. Już tylko 4,5 do końca. Bardzo ładny skok teraz. 107. Noty 3 dwudziestki, 2 dziewiętnastki. Ale tu będą dwa zaliczenia tylko. I jeśli teraz będzie powyżej 105, no to po sprawie po prostu. No i tak też będzie. 106. Bez zaliczenia ostatniego. No i teraz, proszę Państwa, zostało hat-trick. Wystarczy, że jeszcze raz skoczymy skok poza 105 metr, będzie po hat-tricku. No i tak też się dzieje. A więc trening dobiegł końca. 106,5 metra w bardzo łatwym stylu. Wygrywam ten trening bardzo sprawnie. To oczywiście cieszy, bo to tylko pewności siebie. Patrzymy do gry online. 16 zawodników w grze. Dwóch trenuje w Normal Hills. Magnus Samuel Robold i Sebastian Miły. No i w lotach to chyba dalej ci Norwegowie nie. Ktoś inny. Norwegowie byli w Retro Hills. Przemysław Mołoń i Sebastian Rybacki. Trenują sobie. I to by było na tyle. To by było na tyle. My przenosimy się na drużynowy turniej Polski. Po tych łatwych treningach na szczęście. Za nami 56 konkursów. 26 pozostało do końca. Liderem turnieju cały czas Szwajcarzy, których chyba już nikt nie zatrzyma w tym turnieju. Bo jak mają to pierwsze miejsce, to nawet jak na chwilę je stracą, to odzyskują je znowu, potem ta przewaga ich rośnie. Tak jak teraz, prawda? Nie ma śladu po tym, że przez chwilę byli za Finlandią klasyfikowani. Finlandia jest na drugim miejscu. Trzecie miejsce Kazachowie ze Estończykami. Następnie Norwegia. Francja z Kanadą, która po ostatnim występie minimalnie wyprzedziła Austrię. Siódma jest Polska, która ma szansę dzisiaj znowu powalczyć o piąte miejsce w turnieju. Ósma, ostatnia cały czas jest Rosja. Ze stratą prawie 500 punktów do Polski. Tak to wygląda. No ale Rosja wciąż też przecież szansami na to, by to miejsce ósme opuścić. Tylko muszą mieć więcej konsekwencji w swoich występach Rosjanie. Już za chwilę seria próbna przed dzisiejszymi zmaganiami. Bądźcie z nami.